Bo ja chciałem porozmawiać na temat tej sprawy i dlaczego sąd nie odpisuje na moje liczne wnioski, dlaczego to tak długo trwa. I dlaczego się zajmuje tym prokuratura Szczecin-Niebuszewo. Zgłosiła się sama miała pani Mączyńska do sprawy, która jest w rejonie Szczecin Zachód.
Bo e, prokurator u nas ma...
I prokuratura Szczecin Zachód prowadziła na samym początku śledztwo w tej sprawie. Była policja, chciała zabezpieczyć monitoring. Śledztwo zostało przejęte przez prokuraturę Szczecin-Niebuszewo, przez byłego garnizonowego wojskowego prokuratora, którego podałem do sądu za korupcję.
Aha.
Policjantka, która zaczęła prowadzić sprawę na Niebuszewie, poszła na urlop, później na zwolnienie lekarskie. W międzyczasie mobbing w pracy się nasilił. Później znowu próbowano mnie otruć, nie udało się, zwolniono mnie z pracy. Zgłosiłem to na policję przed tymi jakimiś notatkami służbowymi, na które się powołuję, maile dotyczące tego, tego, co się tam działo w tym Amazonie, również podaję. Próbowali mnie ci homoseksualiści otruć. Nadal mnie prześladują w następnej pracy. W McDonaldzie było tak samo próba morderstwa. To jest próba morderstwa. I dlaczego ta sprawa leży tutaj w sądzie yy, pracy? Dlaczego nie jest jeszcze w karnym? Ja piszę cały czas do prokuratury liczne wnioski. Pani Mączyńska wystąpiła o, o ubezwłasnowolnienie mnie, kiedy y, prokuratura Szczecin Zachód stwierdziła, że to jest sprawa właściwa dla niej, ale nie może być, y, dwie prokuratury nie mogą prowadzić jednej sprawy.
Dobrze, to po kolei, po kolei, po kolei, po kolei.
I dlaczego się zajmuje tym Szczecin Niebuszewo? Jak to nie jest w ich rejonie.
Na to nie umiem panu odpowiedzieć, bo ja nie...
Nie może się tym zajmować. Ja napisałem do prokuratora generalnego, do Ministerstwa Sprawiedliwości, nawet do Parlamentu Europejskiego.
Bo ja... Proszę pana. Ale jak, jak pan jak pan nie da się mnie wypowiedzieć, to, to niczego nie ustalimy i tylko pan będzie mówił, tak?
Trwa to trzy lata. Dobrze.
Także, y, proszę pana, ma pan sprawę w, w sądzie pracy, u nas ma pan o y, odszkodowanie, tak? Za niezgodne z prawem rozwiązanie umowy o pracę. Została złożona odpowiedź, y, odpowiedź na pozew. Sędzia referent.
Po dwóch latach.
Dobrze, ale pan wie, kiedy zostały dokonane ostatnie ustalenia z panem. To nie było tak, że pan od razu złożył pozew pozbawiony braków formalnych i tak dalej.
W grudniu.
Sędzia robiła z panem...
Uzupełniłem te braki formalne po miesiącu i dopiero po dwóch latach zostało odpowiedziane przez Amazon, bo to, do tamtej pory działa, działali bezprawnie, yy, stalkingiem w moim życiu, który cały czas zgłaszam, do tej pory to się dzieje. Yy, wszyscy są na wolności, próbowali mnie wywieźć do lasu, gangsterów wynajmują jakiś, yy, robić chcą ze mnie pedofila.
Proszę pana, ja, ja sprawami karnymi się nie zajmuję. Pan zobaczy.
No właśnie, ja to zgłaszam, dlaczego to jeszcze nie jest w sądzie karnym, bo to y, blokuje tylko wszystkie inne sprawy.
Ale to już, ale to już pana, ale to już pana, pana sprawa i prokuratora.
Odwlekają wszystko w czasie, a mnie próbują zabić. Była trucizna na mieszkaniu.
Tak? Odnośnie tego.
Ale prokurator nie jest właściwy do prowadzenia tej sprawy.
E, No do karnej jest właściwy, natomiast sąd pracy nie jest właściwy do prowadzenia sprawy karnej.
Pani Łączyńska mi mówiła, że jest y, y, prokuratorem do spraw cywilnych, jak rozmawiałem z nią przez telefon. I też ostatnio, ostatnio odmawia wszczęcia śledztwa w sprawie karnej, więc jak może odmawiać wszczęcia w sprawie karnej?
Tak ma, tak, tak, tak. Moment. Ma prawo wstąpić do każdego toczącego się postępowania.
Ale nie jest w rejonie y, gdzie, y, miejsca y, przestępstwa.
Nie wiem, proszę pana, y, która prokuratura jest wyznaczona do...
Najpierw się tym zajmował ten prokurator Prawucki, gdzie tam rozmawiałem z Poznaniem, z wojskową, co jest od spraw wojskowych, jedyne takie w Polsce, bo już prokuratury wojskowej nie ma, to on już nawet nie jest żadnym wojskowym.
Mhm.
Jest prokuratorem w prokuratorze powszechnej, ale nadal ma te znajomości, z których korzysta i tak samo ci adwokaci tego Amazonu to nie są po prostu, że oni są dobrymi, dobrymi adwokatami, tylko mają znajomości i dają łapówki. I też zgłosiłem go o korupcję.
Proszę pana, trudno mi się wątpliwości.
Było, było morderstwo w Amazonie, raczej a morderstwo. Stwierdzono, że zasłabł z wycieńczenia. Mnie pewnie też by stwierdzili, że zasłabłem z wycieńczenia, tak jak nie było monitoringu. A monitoring był. Monitoringu nie zabezpieczył pan prokurator. Było wszczęte śledztwo, było prowadzone przez prokuraturę Szczecin Zachód. Przejął ją pan Prawucki, nie zabezpieczył żadnych dowodów, odwlekał w czasie, mnie nawet nie przesłuchano, bo pani posz, poszła na urlop, później poszła na chorobowa, później została delegowana do Komendy Głównej do Warszawy. W nagrodę chyba za to. Tak samo przydzielony mi adwokat z urzędu, tak samo działał, takie same w, w, wnioski pisał, jak teraz pisze ten adwokat Amazonu.
Dobrze.
Ja z niego zrezygnowałem, bo stwierdziłem, że nie potrzebuję pełnomocnika takiego, który nie gra do mojej, gra do mojej bramki.
Mhm. Bo pan nie chce pełnomocnika.
Ja zrezygnowałem z niego, oczywiście, bo wziął, jest w aktach sprawy o tym, co mnie pytał, jakie dałem mu informacje, udzieliłem mu odpowiedzi na pytania, w ogóle nie skorzystał z tego, zaczął przeinaczać sprawę takim samym torem, jak teraz to robi, robią adwokaci Amazonu, że tutaj jakiś grafik, że tutaj to, że oni się wywiązywali z tego, a kogo to obchodzi, chcieli mnie zamordować ich homoseksualiści. I nadal mnie prześladują w życiu prywatnym i w kolejnych pracach.
Dobrze, proszę pana. Y,
Ja to cały czas zgłaszam, piszę maile do prokuratury, są umarzane wszczęcia śledztwa przez tych samych właśnie prokuratorów, którzy nie powinni się nawet zajmować tym.
proszę, proszę pana, sąd działa na zasadach pisemności. Maile jeszcze nie są takim środkiem, y, na które byśmy się ustosunkowywali. One do nas dochodzą, te maile, ale sąd działa na pisma. Muszą być, muszą, muszą być pisma, proszę pana,
No to są pisma, wystarczy wydrukować. Piszę do prokuratury, bo chodzę na policję, to akurat nie ma nikogo, a ta osoba, która się tym zajmuje, to też jest gdzieś tam w terenie czy coś, proszę przyjść później, w innych godzinach i to tak trwa lata.
przez pana, pana podpisane.
A mnie w tym czasie chcą zabić i zgłaszam te usiłowania morderstwa, to otrucia, w mieszkaniu miałem truciznę.
Mhm. Ja rozumiem, rozumiem, że pan może mówić bez przerwy. Ja panu tłumaczę. Zgodnie z procedurą Cywilną pan musi składać pisma osobiście przez siebie podpisane, nie mailem.
Ale mail jest tak samo jak wysyła na przykład sąd, że nie potrzebuje to żadnego podpisu, przecież mail należy do mnie, ja to wysyłam i ja się pod tym podpisuję.
Mailem.
Tam są moje dane osobowe.
Nie, niektóre, niektóre sprawy da się tak załatwić, ale oficjalnie spraw procesowych tak się nie załatwia.
Ale piszę tak samo wnioski. Są wnioski podpisane przeze mnie własnoręcznie, które składam do biura podawczego y, sądu i są one podpisane przeze mnie.
No to te, te które są, y, traktujemy jako pisma procesowe.
No ale nie są potraktowane jako pisma procesowe, bo nie dostałem odpowiedzi w wyznaczonym czasie miesiąca. Chyba na, jest miesiąc czasu na to.
Proszę pana, sędzia referent, która prowadzi pana sprawę, jest aktualnie na długotrwałym zwolnieniu lekarskim i prawdopodobnie trzeba będzie zmienić skład orzekający w tej, w tej sprawie.
No właśnie.
Niemniej jednak musimy to zrobić zgodnie z przepisami. Czyli po określonym czasie, jeżeli sędzia nie powróci, to będzie skład nowy do wylosowania do pana, do pana sprawy i poprowadzi to ktoś, kto jest...
Sędzia za to to powinna chyba trafić nie tylko na chorobowe, tylko do, na, do, do więzienia za tą, za tą korupcję.
Proszę pana, to już, to już jest inna sprawa i mnie to kompletnie nie interesuje, dlatego...
Tutaj widziałem na Wokandzie sprawę o ile sygnatur więcej i jest, na tym jest rozprawa, a moja jeszcze nie. czterysta ma coś, a tam już sześćset czy osiemset jest. I to trwa dwa lata.
Mhm. Mogę panu tylko wskazać to, że dopiero pod koniec dwa tysiące dwudziestego roku były wyjaśnione pana roszczenia, było przekazywane roszczeń.
Ale wie pan, co ja przez te dwa lata przechodzę w moim życiu? Straciłem jedną pracę przez mobbing, yy, nie mogę się utrzymać, tutaj jakaś opieka społeczna, coś tam, że ja się utrzymuję z pracy dorywczej, to przedstawiłem, jak się utrzymuję z pracy dorywczej, że nieraz pracowałem na dwa etaty yy, w dwóch pracach. Jaka to jest praca dorywcza? Cały czas mam ciągłość pracy, nawet pracuję w dwóch pracach naraz. I że jestem jakąś osobą s-, s-, samotnie mieszkającą. Samotną i samotnie mieszkającą. Jaką ja jestem osobą samotnie mieszkającą? Ja nawet w telefonie nie mam nikogo, żeby porozmawiać przez ten stalking, przez tych youtuberów, którzy gadają o mnie bzdury. Jakieś małolatki chcą robić ze mnie jakiegoś pedofila. Tutaj pisze do mnie, ma dziewiętnaście lat, później się okazuje, że ma dwanaście, jakieś takie dziecko i mówi mi, żebym, że chce iść ze mną do kibla, że mi zrobi ten.
Mhm.
To ja jej mówię, no chyba jesteś jakaś nienormalna, weźcie sobie sami, zróbcie sobie, poczekam na kogoś w swoim tym. A już wcześniej pisałem, pisałem yy, do, że do, do prokuratury to zaraz zgłaszam i też się chcieli spotkać przed McDonaldem.
Dobrze.
I tam z McDonalda ci płacą tym jakimś dziewczynkom, tym narkomankom, tak samo ten kamerzysta, yy, tak jak na tych swoich filmach, ten jakiś dredziarz teraz, bo ten kamerzysta siedzi, to ten jakiś dredziarz tak samo płaci tym dziewczynom, żeby robiły ze mną idiotę. Podchodzą na przykład z telefonem do mnie, zostaw mnie, odejdź ode mnie. Ty kurde pedofilu, i mnie nagrywa.
Dobrze, proszę pana, to, to nie ma, to nie ma związku z pana sprawą procesową.
Ale ona do mnie podchodzi, ja nawet do niej nie podchodzę. Co oni robią?
Pro, proszę nie wtrącać.
Chcą mnie zamknąć do więzienia za jakiegoś pedofila, chcą mnie wkręcać, co ja też cały czas zgłaszam do prokuratury.
Yy,
I co jest? Umarzane są śledztwa. Przez kogo?
dobrze, czyli chce pan...
Przez panią na przykład y, Mączyńską, która jest, jak mówiła, że jest prokuratorem od spraw cywilnych. A dlaczego w sprawach karnych odmawia wszczęcia śledztwa i to jeszcze nie jest w jej rejonie, tylko jest to w rejonie Śródmieścia?
Proszę pana, nie znam odpowiedzi Na te pytania. Nie znam odpowiedzi na pytania dotyczące jakichkolwiek postępowań karnych
Dlatego proszę, tak jak napisałem we wniosku, umowa z Amazonem została, jak sprawa to jest bardzo prosta, została zerwana za porozumieniem stron z jednostronnym podpisem Amazonu.
i będzie w tym zakresie prowadzone.
I dlatego w świetle prawa do końca jej trwania była cały czas w mocy. Więc domagam się przede wszystkim zapłaty tej kwoty spornej, odszkodowania za mobbing i przesłania akt sprawy do dalszego procesowania do Wydziału Karnego. Bo tam są przestępstwa, próbowali mnie otruć. I cały czas mnie stalkują w życiu, nie dają mi żyć. Ci homoseksualiści, żeby ja nie uprawiał na przykład seksu z żadnymi dziewczynami, jaką dziewczynę nie spotkam, to zaraz yy, mnie wyzywa czy coś tam i nawet nie wiadomo, o co jej chodzi. Bo ci homoseksualiści płacą pieniądze tym dziewczynom, żeby właśnie robiły ze mnie idiotę, żebym, albo mnie, że już jestem na przykład, tak jak na tych filmach u tego kamerzysty, z tym jakimś tym dredziarzem, co też wysyłałem to.
Ale a, proszę pana, dlaczego, dlaczego pan nie chce, żeby reprezentował pana pełnomocnik?
A dlaczego mam mnie reprezentować pełnomocnik? Jaki to jest pełnomocnik, jeżeli on y, się zachowywał tak, jak się zachowywał, że przeinaczał sprawę? Ja mu mówię y, informacje, które są ważne, istotne, on w ogóle z tego nie korzysta, dalej swoim torem idzie, takim samym torem jak teraz adwokaci Amazonu. Tak samo wcześniej ten mój przydzielony adwokat z urzędu yy, wnioskował to samo, co wnioskują adwokaci yy, i przedstawiają sprawę adwokaci Amazonu. Czyli co? Ten mój adwokat był adwokatem Amazonu, który chciał przeinaczać sprawę i robi ze mnie głupka, a pani Mączyńska, jak to im nie wyszło, yy, Szczecin Zachód, prokuratura stwierdziła, że to jest sprawa ich, a nie Niebuszewa, to pani Mączyńska wystąpiła sobie yy, do sądu, żeby mnie ubezwłasnowolniać, że sobie nie daje rady ze sprawą, która jest bardzo prosta i tutaj wszystko jest jasne. Z czym sobie tutaj nie daje rady? Że to trwa tyle czasu, że mnie chcą yy, zabić, że chcą po każdych odmowach wszczęcia śledztwa próbują jakieś usiłowanie morderstwa. Ja to wszystko zgłaszam, to wszystko jest. Prokuratury w zgłoszeniach przestępstw i są umarzane wszczęcia śledztwa. No co to jest?
Dobrze, czyli ode mnie pan oczekuje, żeby sprawa szybciej, tak?
No tak.
Się toczyła. Mhm. Dobrze, będziemy działać w tym kierunku, żeby, żeby jakiś termin rozprawy już panu wyznaczyć, tak? Na ten moment.
Dobrze.
Tak? Czy coś, coś jeszcze pan chce sprostować?
No nie, dzisiaj też złożyłem wniosek yy, do sądu w tej sprawie.
Mhm. Mhm.
Ja to wszystko zgłaszam, bo co mam robić?
Mhm. No dobrze, ja myślę, że, że wczesną jesienią na pewno jakiś termin dla pana zostanie wyznaczony rozprawy. Musimy zakończyć okres urlopowy, mam naprawdę mało ludzi teraz. Pana sędzia referent jest, jest chory. No nic na to nie mogę poradzić, bo to nie jest moja wina, ani pana, ani nikogo innego. Po prostu tak się złożyło. Akurat y, mam część spraw.
No pewnie, no cały czas są takie zbiegi okoliczności. Tam policjantka też była chora. No, tak, no najlepiej.
No, ludzie chorują. Tak, tak, tak Bywa, zwłaszcza ostatni rok nas tego nauczył, że trzeba ludzi choruje.
Ja też jestem na chorobowym dzisiaj.
No, zdarza się.
Ale mam z barkiem, mogę sobie chodzić, bo mam z barkiem od, od pracy, bo przerzucam czterdziestokilogramowe paczki z częściami samochodowymi. I też jak wróciłem z ostatnio z chorobowego, to dali mi jeszcze większy, żeby miał obciążenie i znowu z tym barkiem się coś stało, chcą mi wykończyć. Jak nie finansowo, jak nie psychicznie, to fizycznie. Tymi truciznami już yy, mam zaklejone, to jakaś dezynfekcja była tam robiona w, w bloku.
Także y, jesieni będziemy mieli pełny skład na wydziale i sprawa się będzie toczyć.
Ale to z tymi wnioskami, dlaczego to nie jest yy, yy, w Wydziale Karnym przez tyle czasu?
Proszę pana,
Przecież oni chcieli mnie zabić. Zwyczajnie, bezczelnie. Wszystko było.
to to już, to, to już nie jest, to już, to nie jest,
Czując się bezkarnie i mówi, że jeszcze ten, ten hajduk powiedział, że ma gdzieś prokuraturę. Co prokuratura obchodzi firma prywatna?
to, to, to już nie jest w gestii y, sądu pracy, bo jeżeli doszło do jakiegoś przestępstwa, to może pan to zgłosić na policję albo, albo, albo prokuratorowi.
Ja to zgłaszałem na policję.
I tam się sprawa toczy. To już nie dotyczy sądu pracy. Sądu pracy dotyczy tylko, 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 tylko odszkodowania.
Ale co z tego, jak to cały czas trafiało do tego samego, nawet pisałem na niego skargi.
My się nie możemy tym zajmować, bo jesteśmy sądem cywilnym, nie jesteśmy sądem karnym. Zajmujemy się sprawami prawa pracy, nie zajmujemy się sprawami karnymi. To musimy wyraźnie oddzielić i musi pan mieć tego świadomość.
Ale tutaj to nie ma co oddzielać, bo to było przyczyną tego, że zostałem zwolniony z pracy.
Tak, ale my nie jesteśmy sądem karnym.
Po rocznym mobbingu, że nikt się do mnie nie odzywał nawet.
My nikogo, my nikogo, my nikogo nie, nie ścigamy.
Do kogo ja się nie odezwałem, to mnie gasił, nie chciał ze mną rozmawiać lub mnie wyzywał.
My, my, my zasądzamy, my zasądzamy pieniądze.
I przychodzili do mnie tylko ci homoseksualiści i ze mną gadali i mówili, że pięknie wyglądam, jak się denerwuję, że nie może się napatrzyć.
Rozumiem, ale, ale ta sprawa jest dla prokuratora albo policji.
Ale rozumie pan, co człowiek czuje przez takie coś, jeszcze przez dwa lata tego wszystkiego, co oni odwalają?
Mogę, mo, mogę się domyślać, natomiast, yy, natomiast mówię, mówię, czym my się zajmujemy i co pan może z tym zrobić. Może pan się zwracać do organów ścigania.
No zwracam się cały czas.
My jesteśmy sądem pracy od odszkodowań.
I są umarzane wszczęcia śledztwa. Jest też sprawa właśnie ta sama w, w okręgowym.
Mhm. Dlatego tam ma pan środki zaskarżenia, które panu przysługują. Jeżeli potrzebuje pan pomocy prawnej, zawsze pomoc prawna może panu być udzielona w formie adwokata z urzędu.
Ja nie potrzebuję żadnego adwokata z urzędu, bo jak oni nawet przekupują prokuratora i ten adwokat jaki był, też są dowody na to, to napisała mi Rada Adwokacka o jakiejś y, etyce jego.
Tyle na tyle. Ja pana, ja pana,
Jaką on ma etykę, ten adwokat. Przecież to wszystko jest takie jasne, że to nie wiem, jak to można takie coś pisać.
to jest kwestia pana oceny. Ja na nią nie wpłynę.
Jak moje oceny? No to przecież to trzeba być, mieć coś z głową, żeby mieć inną, widząc to.
Dobrze, czyli ja przyjąłem pana wniosek o przyspieszenie, tak, tej, tej, tej sprawy.
Dobrze.
Będziemy mieć ją na uwadze szczególnej, tak? I jeżeli będę miał możliwości kadrowe, I mój przełożony będzie miał możliwości kadrowe, to nadamy sprawie bieg priorytetowo.
Dobrze.
Wszystko.
Do widzenia.
Do widzenia.